Witamy serdecznie w programie Zimne Dranie, programie, który dzisiaj podsumuje cykl Raw Air, właśnie zakończony. Michał Korościel, kłaniam się, w studiu są goście Igor Błachut oraz Jakub Kot.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gdyby panowie mieli tak w trzech słowach, ale literalnie w trzech słowach podsumować cykl Raw Air na rozgrzewkę, to jakie to były słowa? Przypominam, że jesteśmy w internecie i to muszą być słowa parlamentarne.
Czyli proto streaming odpada, tak?
<laughs> Pata streaming odpada, walczymy o to, ale jeszcze nie teraz.
Ale jeszcze nie teraz. Pan Jakub.
<laughs> To może Michał zacznij. <laughs>
To mogą być trzy przymiotniki. Ja bym powiedział tak, ja bym miał podać trzy przymiotniki. Nieprzewidywalny, skomplikowany, frustrujący.
No tak, ale jeżeli jesteś Stefanem Kraftem, to wszystko było przewidywalne, sympatyczne i satysfakcjonujące.
Tak. Nie, mnie generalnie się ten cykl, powiem wam, podobał, tylko zdenerwowała mnie ta niedziela i to nawet nie ze względu na poziom sportowy, bo uważam, że był naprawdę spoko przy lotach ponad 240-metrowych paru, tylko że ja nie wiedziałem czasami, czemu ta zielona linia jest tu, a nie tam, dlaczego skaczą w takiej, a nie innej kolejności, dlaczego zmienili po drugiej serii to, czego mieli nie zmieniać. No to mnie denerwuje.
No być może jednak ktoś tam okazał się być osobą słyszącą i doszły go głosy, że tego się nie da normalnie oglądać.
Mhm.
No, komentować to tam pół biedy, ale chodzi o to, że jeżeli jestem widzem i bezpośrednio po sobie skaczą faceci, który jeden jest trzeci, a drugi jest 20., a w ogóle to skaczą obaj w pierwszej dziesiątce, mimo że powinni... No to było tak nieczytelne, to było tak bezsensowne, że aż trudno w ogóle porównać to z czymkolwiek. I nie za bardzo wiadomo w imię czego.
Mhm.
No bo skoro już przyjęto i FIS klepnął ten przepis o tym, że 30 czołowa cyklu Raw Air będzie startowała w ostatnim konkursie, no dobra. No ale to już te 30 na Boga, jak już skoczyli, no to układajmy zgodnie z tym, co skoczyli, a nie z tym, co jest w cyklu. Zresztą nie do końca ściśle, bo podczas tej drugiej serii oni byli ułożeni zgodnie z klasyfikacją przed rozpoczęciem pierwszej serii.
Nie wzięli pod uwagę w ogóle pierwszej serii, poza tymi, którzy wypadli.
Tak, poza tym, bo ich rzecz jasna nie było, ale poza tym no, to było to mało spójne.
Bo ich nie było.
Choć wydaje mi się, że ten akurat zarzut to jest jedna rzecz, natomiast mi się nie podobało dużo innych rzeczy.
Na przykład.
Rozmawialiśmy na temat Oslo ostatnio, prawda?
Rozmawialiśmy.
Trochę mi się nie podobały pewne rzeczy. Natomiast gdyby ten program był nagrywany troszkę później, to już byłoby po konkursie pań.
Mhm.
I wtedy mógłbym śmiało powiedzieć, że nie podobało mi się znacznie więcej rzeczy, mianowicie numery, które wykonywało jury konkursu kobiet z obniżaniem belki dla Eirin Marii Kvandal.
Tak.
Krzywdzą dziewczynę, no bo nikt jej nie będzie lubił na tej zasadzie, że wygrywa, bo jej sędziowie dają. Robią straszną szkodę sportowi. Skoki kobiet długo walczyły o to, żeby Jakkolwiek poważnie to traktować, no dzięki takim zagrywkom trudno traktować to poważnie, skoro właściwie można się było umówić, że w Norwegii ma wygrać Norweżka i to jest Kvandal akurat, o której wiadomo, że nie potrafi lądować, w związku z tym skacze z krótszego rozbiegu, ale nie zawsze uzyskuje 95% HS-u, prawda? No a tutaj jakby notorycznie ten numer był powtarzany, no więc duży niesmak i po co? Po co to robić w ogóle? Tak samo jak obniżanie dzisiaj belki Kraftowi w pierwszym konkursie, tym przełożonym z soboty, przed jego tym skokiem.
Tak.
Po co? Nie dałby rady?
Tak, chociaż on ostatecznie tym skokiem obronił decyzję jury o skróceniu rozbiegu, bo było ponad 240.
Dałby radę. No nie wiem, czy obronił, czy nie obronił. No wiało tam, ale równie dobrze mogli go podtrzymać pół minutki dłużej.
Mogli.
Przestałoby tak mocno wiać i skoczyłby 230 i też byłoby cacy. I też by miał szansę na wygranie tego konkursu. Niepotrzebne to jest kompletnie.
Ja natomiast uważam, wiesz co, Jakubie, że ten cykl ma przyszłość, jeżeli oni wreszcie zostaną przy jakich, już mówię, jakichkolwiek zasadach. Ważne, żeby się powtarzały co roku, bo turniej czterech skoczni jest fajny, bo co roku jest to samo. Ludzie lubią powtarzalność. Właśnie dlatego między innymi FIFA tak rzadko zmienia przepisy w piłkę nożną, bo ta piłka nożna jest popularna, chcąc nie chcąc, bo oni tego nie ruszają. Jeżeli oni nie będą tego ruszać, zostawiając nawet w takim kształcie, w jakim jest, niedoskonałym, to to ma szansę. A jeżeli za rok znowu wywrócą to do góry nogami, no to powiemy cyrk.
No, Igor powiedział argumenty przeciw, ja powiem argumenty za.
Proszę bardzo.
Będzie białe, czarne i po to jest ten program, żeby się trochę ścierać.
Tak jest. Żeby polaryzował, oczywiście.
Jak dla mnie format trzyseryjny konkursu, jak najbardziej jestem za. Jest parę rzeczy do dopracowania, absolutnie. Natomiast bardzo fajna formuła. Nie na cały sezon, ale jak mamy konkursy duetów, mamy drużynówki, mamy polski turniej, który wprowadził też nowe, świeże zasady, też się to podobało. To jest bardzo dobry pomysł na przyszłość, tylko parę śrubek trzeba dokręcić, te za długie przerwy troszeczkę były, w jakiej kolejności mają startować, zgadzam się, ale przyszłościowo bardzo dobry pomysł. Jak chodzi o skoki kobiet, była Kvandal, ale musimy poruszyć temat Silji Opseth, która skacze 236 metrów, z dartym nosem, twarzą, wyjeżdża na górę i skacze 230, rekord świata kobiet, więc emocje były, ona zapłakana, zalana łzami, ale krwią, łzami tymi szczęścia oczywiście. Ileż tam było emocji w tym konkursie, więc to na pewno na plus. Oczywiście Kvandal zostawiamy na bok, bo to jest... To jury ją skrzywdziło i absolutnie, jeżeli zawodniczka nie jest gotowa, to powinien wziąć na siebie trener.
Skrzywdziło w ten sposób. No.
Jury ustawia belkę pod najlepszą, nie ma prawa zrobić czegoś takiego jury. Jeżeli trener się boi zawodniczkę, on obniża, bierze za to odpowiedzialność, musi dolecieć tyle i tyle metrów. Nie dolatuje, przykro nam, punktów nie ma, koniec tematu.
Tak.
I to zamykamy temat, więc tu nie będę się wypowiadał na ten temat więcej. Natomiast zauważcie, my tu się skupiamy na tych argumentach właśnie przeciw, a co było fajnego? Jewgień Marusiak, 11 miejsce rekordu krainy. Noriaki Kasai, 212 metrów. Widziałem twój pis, zgadzam się, niektórzy w jego wieku nie mogą tyle przetruchtać na nogach, a on tyle na nartach leci, więc kolejny fajny ten. No i oczywiście rekordorka Zniszczoła, te 243 metry z pierwszej serii, to było coś wow, to był konkurs z gatunku kto przejdzie kanta, a kto nie. Czyli widzieliśmy tą typową Vikersund, niską belkę, że Lecisz i albo tak Kamil, no uginasz nogi i wiesz, że już nie powalczysz, albo po prostu żyła na karku, broda wyciągnięta i odlatujesz, bo masz formę, jesteś pewny siebie. To robił Kraft, to robił Huber, to robił Domen Prevc, więc jak najbardziej zgadzam się z tobą, że już dużo nie kombinujmy, aczkolwiek w tym formacie trzyseryjnym widzę takie rzeczy, które trzeba mimo wszystko dopracować, żeby on się utrzymał.
Przede wszystkim trzeba by trochę dopicować przepisy fisowskie chyba, bo one nie do końca przewidują taką formułę.
Dlatego mówię, parę rzeczy do dopracowania.
Natomiast zgadzam się z Kubą, że było to interesujące. Co prawda wspominali o tym zawodnicy sami, rozmowa była z Olkiem Zniszczołem, że on jak wyjeżdżał na tę trzecią, a de facto tego dnia czwartą serię, no to już miał miękkie nogi, już był umęczony strasznie. Jest to niewątpliwie eksploatująca formuła dla zawodników, którzy walczą.
No tylko nikt nie zakładał, że rano będzie konkurs też, nie? Nikt tego...
No to byłaby próbna.
To byłaby próbna, tak jest. Ale wiecie, co jeszcze chciałem odnotować? W naszym stylu właściwie, że cały czas jak jest turniej czterech skoczni, to podkreślamy, ile to lat czekają Niemcy na zwycięstwo w turnieju czterech skoczni, bo to są już 22 lata, a turniej Raw Air oni też nigdy nie wygrali. I to jest naprawdę dziwne, bo to jest jedna z trzech topowych nacji na świecie. Właściwie co roku jest w top 3 Pucharu Narodów.
No tylko, że tak się złożyło akurat tej zimy, że Niemcy im dalej w las, tym gorzej. No, z wszystkich wtyczki wyjęto przecież. No, jeżeli do tej 30 nie łapie się Geiger, który do niedawna, no, który przez moment właściwie był wiceliderem Pucharu Świata, prawda?
Tak, był.
4 konkursy wygrał Kraft, a potem 2 konkursy wygrał Kara, tak?
Geiger, tak było.
Zgadza się, nie? Nie wchodzi do 30 Stefan Laje, też początek sezonu kapitalny. Ledwo, ledwo tam się wcisnął Paszkę z Raimundem, który w sumie jako jedyny z tej grupy skakał w miarę dobrze, no plus Wellinger, ale Wellinger też ten końcówkę tej rywalizacji miał taką sobie, zresztą tak jak Kobayashi, nie wiem, czy ich już tak ostatecznie wyleczyło z jakiegoś mocnego skakania to, że Stefan sobie zapewnił kryształową kulę już.
No chyba tak, jak oni się zorientowali.
Znaczy, umówmy się, że Wellingerowi i tak nie groziło zwycięstwo w Pucharze Świata. On ma 150 punktów teraz straty do Ryoyu.
Kobayashiego, tak.
Zostaną na tych miejscach, to raczej nic się nie wydarzy.
Tak, no ale trochę nam zabili, bo pamiętam już bardziej emocjonujące ostatnie weekendy, a teraz w tej planicy to o co walczymy. Jeżeli chodzi o małą kryształową kulę, też tam niewiele emocji, bo Kraft ma, zdaje się,
O małą.
Tam się wcisnął Huber.
ponad... Aha.
Huber się wcisnął przed Timiego i przed Pero. Tam jest Timi, Peter i Domen.
Oni mają wszyscy 90 punktów straty do Krafta, coś takiego, nie?
Tak, tam jest 91, 94, 98. No i Kraft, który prowadzi. Huber ci pokazał, że ten Oberstdorf, świetne loty nie były przypadkiem. Zresztą przy Huberze też musimy się zatrzymać tam chociaż 30 sekund, bo pamiętacie, on miał operację kolana, operację biodra. On dopiero we wrześniu wrócił na skocznię. W październiku na Mistrzostwach Austrii był dwukrotnie 17. Więc raz, że siła sportowa Austriaków jest tak mocna, że w ogóle raz, że sportowo nie miał praw przypuszczać, że w ogóle się zapie do Pucharu Świata, a zdrowotnie też nie było wiadomo, czy on to udźwignie.
Mhm.
No i też przez długi czas się do tego pucharu nie łapał.
No więc właśnie o tym mówię.
Ale ja się zastanawiam, czy trudniej jest zająć 17 miejsce w Mistrzostwach Austrii, czy w Pucharze Świata, bo to jest moim zdaniem porównywalne.
To inna sprawa, to inna sprawa. No,
Znaczy No tak, tak.
Nie. Paru porządnych Austriaków nie jeździ, bo nie ma miejsca. Gdyby pojechali, to byliby w 30 na luzie.
Natomiast wiesz, mówicie o Planicy, to siła złego na jednego. Myślę, że Timi, Pero, Domen zrobią wszystko, żeby Austriakom utrzeć nosa, aczkolwiek patrząc na to, jak skacze Kraft, to jest rewelacyjna forma.
No ciężko, no to by musieliby mu chyba nogi związać, musieliby mu nogi związać, a jeszcze ręce na wszelki wypadek też.
To jest rewelacyjna forma. Jedynie wziąć Krafta do WOPy, w sumie Igor, my to możemy zrobić, jak Pero się dobrze odwdzięczy, to...
Ale to w czwartek już musielibyśmy zrobić.
A my tam od środy jesteśmy, więc wiesz.
Ja myślę niestety, że <laughs> Słoweńcy sami sobie nogi podstawiają. Przecież kiedyś Jurij Tepesz zabrał kulę Peterowi Prevcowi. <laughs> A naprawdę mógł to zrobić na 100 sposobów, żeby mu jej nie zabierać, a jednak mu zabrał.
No tak, no. Zabrał, tak. No, tylko że zrobił to nieświadomie, bo pamiętam jego wyraz twarzy w momencie, kiedy się zorientował, że fajnie, fajnie, wygrałem, 20 noty, ale Pero właśnie <laughs> coś nie tego.
On patrzy, Pero skulony. Dobra, panowie, bo udało nam się sprytnie pominąć wątek polski. <laughs> Nie wiem, czy zauważyliście, tak trochę na...
Nie, Kuba zaznaczył, że piękny lot Olka, fantastyczny rekord i uważam, że na tym się
że Olek super.
Ja muszę wrócić do wątku polskiego.
powinniśmy skupiać, jeśli chodzi o cykl Raw Air, ponadto na tym, że Aleksander Zniszczoł uplasował się w czołowej dziesiątce tego cyklu i to jest bardzo dobry wynik.
To już jest nie lada wydarzenie.
A pozostali zawodnicy, bo tak, możemy sobie dzisiaj pośmieszkować trochę, czy ponarzekać, czy porozdzierać szaty, że Kamil 105 metrów, że Dawid tam niewiele dalej. Ale jak popatrzymy na to, że oni wszyscy, Dawid, Kamil, Piotr, awansowali do czołowej trzydziestki tego cyklu, no to aż tak źle w tej Norwegii nie skakali.
Nie no, dopiero ten dzisiejszy konkurs jakby...
Był straszliwie zły.
Tak.
A Maćkowi nie zabrakło dużo, tak na dobrą sprawę byłby w 30, gdyby Johanssonowi nie powiało pod narty podczas tego kluczowego skoku.
<laughs> Johansson.
<laughs> Czyli ogólnie, nie, ale dziwi mnie, że to ty wysuwasz te argumenty. Ja powinienem to mówić, a ty powinieneś mówić, do niczego.
A tylko jak chodzi o wątek polski, to ja muszę wrócić do tematu Maćka, który powiedziałeś, bo ja wiem, że rodzina i tak dalej. Pozdrowiłem tydzień temu Paulinę Cieślar.
Pozdrowiłeś.
Maciek się oburzył z Kacprem Merkiem w rozmowie, że on jest też wielkim fanem Zimnych Drani i dlaczego jego nie pozdrowimy? Aha. Więc ja mu powiedziałem,
Czyli zaczyna się ta prywata, o której mówiłeś. Teraz już będzie co tydzień to samo.
dlatego mówię, ostatni raz jesteśmy w tej Warszawie, wiem, że już się tu nie spotkamy, dlatego mogę korzystać.
Opla, Opla sprzedam.
I ja powiedziałem Maćkowi, że dobra, ale masz skoczyć 220 metrów Vikersund, wtedy cię pozdrowimy. No niestety to się nie udało, no i teraz właśnie zastanawiam się, co z tym zrobić.
No i co? Co tu zrobić?
Więc miało być pozdrowienia od całej ekipy Zimnych Drani.
Mhm.
No myślę, że 220 nie skoczył, no to odpadasz ty, 200 też nie skoczył, odpadasz ty, no to zostaje na mnie, że ja muszę Maćka pozdrowić w takim razie, więc nie od Zimnych Drani, tylko od jednego takiego cieplejszego drania. Maciek, pozdrawiam cię i mimo wszystko...
<laughs> Cieplejszy drań to już w ogóle przesadziłeś.
Nie, to...
<laughs> Musimy kończyć, proszę państwa.
Nie, jak?
Kubuś, później ci wytłumaczymy. Cieplejszy drań to ma przynajmniej 3 znaczenia. Bardzo dziękujemy za dziś. Maciek, my cię też pozdrawiamy. <laughs> Kuba Kot, Igor Błachut.
Ale jeszcze jedna rzecz, bo chcę wiedzieć, jaka jest klasyfikacja Fantasy Draft, bo rok temu była taka zabawa w typowanie...
Nie. A jeszcze jedna. Ja wygrałem.
No właśnie, to jest skandal, proszę państwa.
Dlaczego? Ja wygrałem w uczciwej zabawie.
Nie, daj dokończyć. Ja prowadziłem w tej klasyfikacji do mojego wyjazdu do Planicy.
Tak.
Byłem niekwestionowanym liderem.
Kwestionowanym, ale liderem.
Pojechałem do Planicy i w niedzielę mam telefon do Michała Korościela, wiesz co, Kubuś, no przegrać jednym punktem. Nie miałem w ogóle możliwości obrony, nie wiem, jak to było liczone.
Nie, tam chyba kilkoma. Źle typowałeś.
Dobrze typowałem, byłem chyba Laniszka na podium, nieważne. I teraz chcę mieć tabelkę, jak to jutro odpalę na YouTubie, chcę widzieć, na którym miejscu jest Kocury.
No.
Ile tracę do Kuźbika, bo to jest bardzo mało punktów na pewno.
Tomek! Czekaj.
Ile mam na KS Tęcza?
Mhm.
Wyciągniemy to teraz?
Nie wiem, Tomek mówi... Teraz wypuszczamy tę grafikę. Czy my ją zobaczymy, tę grafikę? To jest ciekawe.
To proszę powiedzieć wszystkim, że...
A jest aktualna, proszę.
Aktualną. Aktualną.
A, Kocury! Drugie miejsce!
A ile masz przewagi nad Igorem?
Ile straty?
Masz przewagi 9, 11 punktów. Kubuś, to naprawdę możesz... Kuźmika nie dogonicie, ale walka wasza...
Ale razem mamy więcej.
A nad panem Markiem?
Razem macie więcej, tak.
A nad panem Markiem dużo?
A nad Markiem 300.
Nad panem Markiem macie 300, także pan Marek może się jeszcze włączyć.
Czyli drodzy widzowie, Kocury są na drugim miejscu i Pero Prevc wyciąga wielkie działa i Kuba Kot broni drugie miejsce. Jak kręcimy Zimne Dranie, Igor musi się pogodzić, że jesteś na trzecim miejscu.
No muszę, bo postawiłem na tych enerdowców nieszczęsnych.
No ja mam Martina Hamana, ci Niemcy zawsze nas zawodzą, no.
No właśnie.
Mówiłem, żeby kończyć już wcześniej, to nie. Kuba Kot, Igor Błachut, Michał Korościel, kłaniamy się, do zobaczenia.
Dziękujemy.